Wyobraźcie sobie ten moment. Otwieracie drzwi do sali treningowej, chcąc zrobić niespodziankę ukochanej osobie, która od tygodni wylewa siódme poty, przygotowując się do najważniejszego występu w życiu, a zamiast ciężkiej pracy nad krokami, widzicie coś, co sprawia, że wasz świat w jednej sekundzie rozpada się na kawałki. To nie jest scena z taniego melodramatu, to brutalna rzeczywistość, z którą musiała zmierzyć się Julia Walczak, partnerka wioślarki Katarzyny Zillmann. Właśnie poznaliśmy mroczne kulisy rozstania, o którym huczy cała Polska, i okazuje się, że prawda jest znacznie bardziej bolesna, niż wskazywałyby na to suche komunikaty w mediach społecznościowych. To, co działo się za zamkniętymi drzwiami sali treningowej Tańca z Gwiazdami, a co ostatecznie wybuchło na hucznym bankiecie po finale, to historia o zdradzonym zaufaniu, o zacieraniu się granic między pracą a namiętnością i o tym, jak błysk fleszy potrafi zniszczyć nawet najtrwalsze relacje. Z Tańca z Gwiazdami Katarzyna Zillmann wyszła nie tylko bez upragnionej kryształowej kuli, ale i bez dziewczyny, z którą planowała przyszłość, a my właśnie dowiedzieliśmy się dlaczego. Jubileuszowa, 30. edycja Tańca z Gwiazdami miała być świętem tańca, ale zapamiętamy ją jako sezon wielkich, miłosnych skandali i bolesnych rozstań. Przez ostatnie tygodnie uwaga mediów i widzów była skutecznie odwrócona w stronę innej pary numer 7, czyli Agnieszki Kaczorowskiej i Marcina Rogacewicza. To ich dramatyczne odejście, publiczne żale, ucieczka po angielsku ze studia jeszcze przed ogłoszeniem wyników i ostentacyjne ignorowanie reszty grupy na finałowym bankiecie stanowiły idealną zasłonę dymną dla prawdziwego dramatu, który rozgrywał się po cichu, w cieniu fleszy, w życiu innej uczestniczki. Kiedy wszyscy patrzyli na fochy Kaczorowskiej, czarne chmury zbierały się nad związkiem Katarzyny Zillmann i Julii Walczak. Wszystko zaczęło się około miesiąc temu, w miejscu, które teoretycznie powinno być świątynią profesjonalizmu, na sali treningowej. To tam, jak ujawnia informator portalu Pudelek, doszło do konfrontacji, która stała się początkiem końca. Julia Walczak, chcąc odwiedzić swoją partnerkę i wesprzeć ją w morderczych przygotowaniach, weszła niespodziewanie na salę. To, co zobaczyła, wbiło ją w fotel. Przyłapała Katarzynę Zillmann i jej taneczną partnerkę, Janję Lesar, na gorącym pocałunku. To nie był fragment choreografii, to nie było ćwiczenie ramy czy emocji scenicznych pod okiem kamer. To działo się w chwili, gdy nikt ich nie obserwował, a przynajmniej takim się wydawało. Reakcja była natychmiastowa. Wybuchła wielka awantura, która wstrząsnęła kuluarami produkcji. To właśnie to wydarzenie wyjaśnia tajemnicze zniknięcie Julii z widowni w ostatnich odcinkach show. Przestała przychodzić na nagrania, przestała pojawiać się za kulisami, wycofała się z życia, które jeszcze chwilę wcześniej wspierała całym sercem.
Katarzyna Zillmann próbowała się bronić. Tłumaczyła partnerce, że to wszystko to element choreografii, że to czyste zawodowstwo wymagane przez specyfikę programu, który żywi się emocjami. Ale dla Julii, która widziała tę scenę na własne oczy, z boku, wyglądało to zupełnie inaczej. Tłumaczenia o sztuce i wczuwaniu się w rolę nie wystarczyły, by zagłuszyć intuicję i ból. Wątpliwości zaczęły narastać, a Kasia, zamiast je rozwiać, zdawała się brnąć dalej w tę niebezpieczną grę. Sytuacja ta stworzyła w związku pęknięcie, którego nie dało się już skleić. Julia Walczak nie podjęła decyzji o rozstaniu natychmiast. Była w stanie zawieszenia, niepewna, na czym dokładnie stoi. Jak zdradza osoba z otoczenia pary, odbyła z Zillmann poważną rozmowę, w której jasno zakomunikowała, że musi przemyśleć priorytety i głęboko zastanowić się nad przyszłością ich związku. W jej odczuciu wioślarka przestała się kontrolować, a udział w programie zmienił ją nie do poznania. To był moment, w którym można było jeszcze zawrócić, spróbować naprawić relacje, odbudować zaufanie. Ale reakcja Katarzyny była inna. Zamiast walczyć o związek, sportsmenka sprawiała wrażenie całkowicie pochłoniętej programem, blaskiem reflektorów i treningami z Janją. Ostateczny dowód na to, że relacja Zillmann i Lesar wykroczyła daleko poza ramy zawodowej przyjaźni, dostarczył poniedziałkowy poranek i zdjęcia opublikowane przez Pudelek. To one stały się gwoździem do trumny związku wioślarki. Fotografie wykonane podczas bankietu świętującego zakończenie edycji nie pozostawiały złudzeń. Panie czuły się w swoim towarzystwie wyśmienicie, nie tylko na parkiecie, gdzie mogły zasłaniać się scenariuszem, ale przede wszystkim w sytuacjach w pełni prywatnych, poza oficjalną częścią imprezy. Kasia i Janja nie odstępowały się na krok, a ich mowa ciała krzyczała o bliskości. Na jednym ze zdjęć widać było moment, w którym tancerka bez żadnego skrępowania trzymała rękę pod bluzką Kasi w trakcie rozmowy. To gest, którego nie wykonują zwykłe znajome, to gest zarezerwowany dla kochanków, świadczący o głębokiej intymności i fizycznej zażyłości. Nocna zabawa, suto zakrapiana emocjami po finale, zakończyła się w sposób, który rozwiał wszelkie wątpliwości soczystym pocałunkiem i wspólnym powrotem taksówką. Co ciekawe, w tej skomplikowanej układance emocjonalnej jest jeszcze jeden element, który budzi zdziwienie. Podczas gdy życie osobiste Katarzyny Zillmann legło w gruzach, druga strona tego tanecznego duetu zdaje się nie ponosić takich konsekwencji. Janja Lesar, tancerka, która znalazła się w centrum tego huraganu, jest w wieloletnim związku z Krzysztofem Hulbojem. I tu następuje zaskakujący zwrot akcji.
Jak donosi nasze źródło, partner tancerki nie ma żadnego problemu z tak bliską, wręcz intymną relacją swojej ukochanej z partnerką z programu. Związek Krzysztofa i Janji ma się dobrze, kwituje informator. To pokazuje, jak różne mogą być granice i definicje wierności w różnych związkach, lub jak bardzo skomplikowane i niejednoznaczne są relacje w świecie zawodowego tańca, gdzie fizyczność jest chlebem powszednim. Być może dla nich jest to akceptowalna część pracy, ale dla partnerki Zillmann była to granica, której przekroczenia nie mogła zaakceptować. Sama wioślarka na ten moment pozostaje powściągliwa w komentowaniu swojego życia prywatnego i burzy, którą wywołała. W jej wypowiedziach przebija się jednak nuta refleksji. Przyznaje, że publiczne okazywanie czułości partnerce tanecznej było błędem. To spóźniona konstatacja, która nie naprawi już wyrządzonych szkód, ale pokazuje, że Zillmann zaczyna zdawać sobie sprawę z ceny, jaką przyszło jej zapłacić za tę chwilę zapomnienia. Być może zyskała nową przyjaciółkę w osobie Janji Lesar, być może przeżyła ekscytującą przygodę na parkiecie, ale straciła fundament, na którym budowała swoje życie prywatne. Historia ta jest przestrogą i dowodem na to, że Taniec z Gwiazdami to program, który potrafi wykreować nowe gwiazdy, ale potrafi też bezlitośnie niszczyć stare związki, wystawiając je na próbę, której nie są w stanie przetrwać. W blasku fleszy łatwo pomylić fikcję z rzeczywistością, ale rachunek za te pomyłki przychodzi zawsze, gdy gasną światła, a człowiek zostaje sam ze swoimi wyborami. W przypadku Katarzyny Zillmann cena za taneczne uniesienia okazała się najwyższa z możliwych, utrata miłości, która nie przetrwała próby ognia, jakim okazał się parkiet Polsatu.